Preview.
Witam, spotykamy się na trzecim odcinku dotyczącym wody. Praktycznie będzie to informacja, która powinna nas zmobilizować do większego myślenia o tym, co zrobić, żeby mając coś takiego jak wodę w kranie, zrobić tą wodę korzystną dla naszego organizmu, bo to korzyść dla wszystkich. Nasze organy wewnętrzne składają się z dużej ilości wody, ale również bardzo dużej ilości tej wody potrzebują. Wątroba, nerki, krew, kości, mięśnie. Jest to konieczne przede wszystkim w procesie metabolizmu i oczyszczania i detoksu naszego organizmu. Mała ilość wody jest niestety problemem w przyswajaniu wartości odżywczych w organizmie, nie wchłaniają się w jelitach. Woda jest przewodnikiem i regulatorem ciepła w organizmie, bierze udział we wszystkich zachodzących reakcjach biochemicznych, co bardzo ważne, nawilża błony śluzowe oraz gałki oczne i zapewnia ruchomość stawów. Oczywiście istnieją różne sposoby na to, aby z wody, którą dostajemy do domu, zrobić wodę, która będzie bardzo korzystna dla naszego organizmu. Tych urządzeń jest dużo na rynku i każdy, kto chce coś z tym tematem zrobić, to oczywiście będzie szukał i znajdzie to, co będzie uważał dla siebie za dobre albo wręcz najlepsze. Barierą jest oczywiście ekonomia w sensie wydatków. Ale myślę, że jak kiedyś popularne powiedzenie dzisiaj jest równie aktualne, że na zdrowiu się nie oszczędza, a starzy ludzie mieli takie powiedzenie, lepiej dać piekarzowi jak lekarzowi. Więc myślę, że tutaj warto zainteresować się urządzeniami niekoniecznie z górnej półki, ale powiedzmy z tej średniej półki, ale już z góry.
Dobre urządzenie do uzdatniania wody w domu to urządzenie, które musi spełnić kilka warunków. To również ilość komponentów zawartych w tym urządzeniu. Wiele urządzeń popularnych na rynku ma jeden filtr. No jeden filtr niestety nie jest w stanie załatwić tematu oczyszczania wody z substancji, które są zawarte w wodzie, przede wszystkim z chemii, ale również z drobin, które są niesione na skutek przesyłu przez rury, gdzie pewne rzeczy się odrywają, czy w przypadku awarii dostają się również do tej wody, która jest transportowana rurociągami. Dlatego dobre urządzenie powinno mieć przynajmniej 3 filtry. Filtry, które powinny być filtrami, które będą w pewnych grupach oczyszczać tą wodę. Więc filtr sedymentacyjny, który będzie wytrącał z wody wszelkiego typu piaski, brudy, rdze, śluzy. Drugim powinien być filtr z węglem aktywnym, który przede wszystkim będzie usuwał chlor i metale ciężkie, zanieczyszczenia organiczne, chemię, nieprzyjemny zapach i smak. I ostatni filtr, który powinien pracować, to filtr, który będzie pracował nad smakiem wody. W wodzie po przejściu przez te 3 filtry powinny zostać zachowane takie pierwiastki jak wapń, sód, potas i magnez. Ta woda po filtrach, przechodząc przez membranę osmotyczną, i to ciekawy komponent, membrana osmotyczna robi w ostatnich latach bardzo dużą furorę w urządzeniach filtrujących, a dlatego, i to podaję jako ciekawostkę, że otworki w membranie osmotycznej są 5000 razy mniejsze od bakterii. Myślę, że to przemawia do każdego. Jeżeli jeszcze wzbogacimy na przykład o to urządzenie o tiurmalin czy srebro koloidalne, to w tym momencie również będziemy mieli pewność, że pewnego rodzaju bakterie, które de facto na dzień dzisiejszy eliminują korzystanie z wody pitnej, spowodują, że niestraszne będą dla nas zanieczyszczenia w postaci bakterii coli, ponieważ to urządzenie może sobie przy tych komponentach z tym poradzić. I tak oczyszczona woda przez 3 filtry plus membranę osmotyczną natrafia na swojej drodze jeszcze na redoks i mineralizator. I tutaj bardzo ważna uwaga. Redoks i mineralizator potrzebuje dobrze oczyszczonej już wody po to, żeby zrównoważyć te pierwiastki, które pozostały w postaci wapnia, sodu, potasu i magnezu, ale również, żeby utrzymać poziom ładunku elektrycznego mniej więcej na poziomie minus 300 do minus 400 mV. Wspomniałem poprzednio, że jest to konieczny parametr do likwidacji wolnych rodników w organizmie. Magnetyzer. Wspomniałem już w poprzednim odcinku, że jest to urządzenie, które jest bardzo przydatne dla nas, ponieważ z wody martwej, którą dostajemy do swoich domów i mieszkań, magnetyzer robi wodę żywą. Czyli jeżeli będziemy mieli urządzenie, które spełni nam podstawowe warunki oczyszczania, wzbogacania i do tego ożywiania, to będziemy mieli wodę, no powiedzmy, że prawie idealną do tego, aby zadbać w odpowiedni sposób na nasz organizm. Dziękuję.